Siemanko, witam Was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj będziemy testowali wodę. Czy cena pójdzie w parze z jakością? O tym się zaraz przekonamy. W dzisiejszym konkursie będą brały udział sześć wód markowych oraz jedna woda z kranu, która została przefiltrowana i przygotowana. Najtańszymi wodami są Bystry Zdrój oraz woda źródlana marki e, Krystalia i one kosztują sześćdziesiąt dziewięć groszy. E, Klasą średnią jest Nałęczowianka za złoty sześćdziesiąt dziewięć oraz Dobrowianka za złoty trzydzieści dziewięć, a klasy dla Bogoli reprezentują Żywiec Zdrój za niemalże dwa złote oraz Kropla Beskidu za złoty osiemdziesiąt dziewięć. Oraz pamiętajmy jeszcze o niej, przygotowana woda z kranu. No dobra, no to zaczynamy. Woda numer jeden. Dobrze, jestem na świeżo po spróbowaniu. Woda nie wydaje się być jakoś taka bardzo zła, ale odnoszę wrażenie, że brakuje jej jakichś tam minerałów. Wydaje mi się, że to nie jest woda najwyższej jakości. Póki co wydaje mi się, że to jest dobra baza. Niech ona będzie na samym środku. Na pewno będzie coś lepszego, a czy gorszego, to już się przekonamy. Woda numer dwa. E, Wbrew pozorom woda wodzie nierówna, ta woda jest troszeczkę inna. Wydaje mi się, że jest odrobinę lepsza. Nie wiem, czy faktycznie ma więcej jakichś składników. I mam potwierdzenie. Nie, nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Wydaje mi się, że woda numer jeden jest bardziej płaska. Nie wiem, czy to słowo jest mądre, na pewno nie naukowe. Aczkolwiek jeśli mam wybierać, które jest lepsze, to dwójka jest lepsza od jedynki. Numer trzy przede mną. E, tutaj dosyć podobne wrażenia co do wody numer dwa. Mogę jeszcze skosztować dwójeczki dla porównania. Wydaje mi się, że woda numer dwa ma coś trochę więcej, jest troszeczkę lepsza od wody numer trzy, natomiast na pewno woda numer trzy jest lepsza od próbki numer jeden. Jesteśmy na półmetku, woda numer cztery. Wydaje mi się ona być też jedną z lepszych wód, na pewno nie tą najtańszą. Po porównaniu z wodą numer dwa i z wodą numer trzy stwierdzam, że jest to chyba najlepsza woda jak do tej pory, co ustawiam ją najbliżej pierwszego miejsca. Numer pięć. Pijąc tę wodę przypomina mi się woda mm, bliżej jedynki, być może trójki, zaraz to porównam. E, tak, jeśli chodzi o właściwości, chyba powiedzmy jest może podobna, aczkolwiek wydaje mi się, że piątka jest wodą e, przygotowaną domową, natomiast e, trójka, jak również jedynka, e, wodą ze sklepu, natomiast mm, jedynka wydaje mi się najgorsza. E, jeśli miałbym je ustawiać, to chyba piątka będzie między jedynką a trójką. Lecimy po numer sześć. Na pewno wydaje mi się, że woda numer sześć nie jest wodą najwyższą, chociaż wcale nie mówię, że jest wodą najgorszą. Wydaje mi się, że Ona będzie na trzecim miejscu od końca, jednak po głębszym zasmakowaniu doszedłem do znaczącej różnicy między trójką a szóstką. Szóstka znajduje się obecnie na trzecim miejscu, a czy się utrzyma? Tego się przekonamy, ponieważ przed nami numer siedem, czyli ostatnia woda. Jest i numer siedem. Woda na pewno nie znajdzie się na samym końcu. Wiecie co? Nie pamiętam do końca, co mówiłem przed pauzą, natomiast próbując wszystkich wód po kolei, tak naprawdę doszedłem do wniosku, że woda numer siedem smakuje najgorzej. To znaczy, umówmy się, to jest woda, więc nie ma jakiejś mega różnicy między nimi, że jedno wypluje, a drugie wypije ze smakiem. Natomiast doszedłem do wniosku, że jej smak jest najbardziej pusty. E, czy taka kolejność, którą teraz widzicie, jest ostateczna, to się jeszcze e, zaraz e, przekonam, to znaczy spróbuję ich jeszcze raz, e, wobec czego widzimy się po krótkiej przerwie. E, słuchajcie, moje próbowanie skończyło się tym, że kompletnie się zagubiłem, e, co mi smakuje, a co jest gorsze. Jedyną taką poważną zmianą to chyba trójka albo dwójka chyba znalazła się niżej, teraz już sam nie pamiętam. W każdym razie e, postanowiłem nie mieszać już jakoś bardzo, e, która jest numer jeden, która jest numer dwa. E, posegregowałem tylko, że jedynka smakuje dosyć podobnie jak piątka, a szóstka jest podobna do czwórki. Czy jest faktycznie najlepsza, to już ciężko stwierdzić, bo moje kubki smakowe tak się doszukują różnorakich różnic i problemów, że ciężko to stwierdzić. Wobec czego widzimy się w momencie, w którym już się dowiem, która woda jest jaka. Wyniki okazały się dosyć bardzo nawet zaskakujące, ponieważ posegregowałem te wody praktycznie według cen. To znaczy, e, najlepiej wypadł najdroższy Żywiec Zdrój, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Na drugim miejscu znalazła się Kropla Beskidu, która jest również drugą e, najdroższą wodą, to znaczy kosztowała złoty osiemdziesiąt dziewięć. Na trzecim miejscu kolejno jest Nałęczowianka, razem e, z wodą przygotowaną, widać, jestem do niej przyzwyczajony. I tak samo kolejnościowo Dąbrowianka, e, Bystry Zdrój oraz woda źródlana Krystalia. Wobec czego w przypadku wody, w przypadku mojej osobistej oceny i odbioru okazało się, że cena równa się jakość. Dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona woda, a ja tymczasem idę się wysikać. Do zobaczenia.